Witam was, amigos, z tej strony oczywiście Sierci Albinos i trochę przyciszę giereczkę. Y, to jest gra I'm Hatin' It. E, ona ma ogólnie robić horror z tego, jak wygląda McDonald's. Można powiedzieć, że to jest symulator japońskiego McDonalda i sobie ściszę w słuchawkach, bo nie lubię tego dźwięku. Hmm. Czekaj. Ja nic nie wiem na temat tej gry, nie? To jest najlepsze. I jeszcze pobieram parę innych gierek. Oczywiście, że to jest McDonald's. <laughs> Donos. <laughs> Specjalność szefa kuchni. Makowiec. Okej. Eee, tu jest... Okej. Eee. Give me a cheeseburger. O kurwa, utknąłem. Give me a cheeseburger. Czemu to jest plunger? Eee, the cheeseburgers unclog the toilet. Um, ale... Time machine. Dobra, nie idziemy wtedy do tyłu, do backroomsów. Idę szukać sera. Będziemy myszą. <clears throat> Ogólnie... No. Chwilę to się nagrywa i jak to się nagrywa? Trochę mocniej wam to ścisza, aby nie ogłuchnąć. Hmm.
Okej, czy od razu po tym jest... Nie. Miałem tam nie wchodzić. Mam już pierdol? Nie. Ale ja to sobie ściszę, bo boję się, że będzie jumpscare. O nie, sos seczuański. Mmm, okej. Okay. Dla tych, którzy nie ogarniają e, tego, o co chodzi z sosem seczuańskim. E, sos seczuański ogólnie kiedyś był w McDonaldzie, obecnie go nie ma, z tego co kojarzę. I pojawił się on w Ricku i Mortim i ogólnie w Ameryce wszyscy mieli wielkie szał, że my chcemy sos seczuański, ale przecież go McDonald's nie ma i tak dalej, nie? I ogólnie było wielkie kurwa, że dlaczego nie mają tego sosu i tak dalej. Eee, dla mnie to jest kurwa uznanie, że o, fikcja przejęła nad tobą władzę, kurwa i chuj. Nie? Find the cheese. Uh, where is the cheese? Mm. Hmm. Chuj. O kurwa. O kurwa, głośno. Ała, kurwa, głośno. Oh no. Aha. Czekaj, kurwa, to... To jest kontynuacja. O chuj. Ej, tego jest więcej niż myślałem. Be quiet. Eee, okej. Ej, ta... Ja myślałem, że to będzie shitpost giereczka, a tu kurwa.
Nie mogę tędy przejść. Bo muszę być cichej. Muszę być cicho. A jak wiadomo, te drzwi już się... Oh no. Hmm. Ej, te, te, teraz mam spuka. Hmm. Hmm. Mamy młotek. Po co nam młotek? Na chuj nam młotek? I czy mamy być cicho? Co tu się dzieje? <gasps> Mamy przybliżenie, o kurwa. Ej, gdzie ja mam iść z tym młotkiem? Hmm. Shut up. Hmm. Kurwa, dziewięćdziesiąt procent tego komentarza to będzie hmm. Bo serio się zastanawiam. Oh no. Kolejne drzwi. Znak drogowy? E, pachołek bardziej. Hmm. Mielarka. Co jest? Czemu tu jest mielarka? Uuu.
O chuj, ej. To miał być shitpost giereczka. Wzięte z odmętów zakładki najnowsze w GameJolta, a tu kurwa. Oh no. Mamy tu tylko pachołek, o nie. Oh no, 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 no. Chwilę, bo mnie tu chyba nie było. O, nie było. Ej, ja serio mam stracha w tej grze. To trzeba przyznać. Hmm. Jest czort... Uuu. Ale to znaczy, że ja mam nie sprintować, czy kichuj? Hmm. Okej, tu nic nie ma. Ja wolę się słuchać i nie sprintować. Czy tam, gdzie jest wrzask, tam jest młotek? Wolę nie sprawdzać. Hmm. O, to jest otwarte. Ja myślałem, że to będzie tak, że je... że ja muszę znaleźć trzy... To jest Kraków? To już wiadomo, to jest McDonald's w Krakowie, to wszystko ma sens. Albo w Bydgoszczy. Oh, fuck. W Bydgoszczy. Nie no, ale sz- szczerze ja nie wiem nic do McDonaldów, ale no... Powróz, ale no... Nie oszukujmy się, no... W Polsce oni nie są zbyt wyszukanym miejscem do zamawiania jedzenia. Chodzi, że nie są wyszukaną, jak to by dokładnie powiedzieć, nie są wyszukaną restauracją. O. O.
O kurwa, on jest tak blisko. Shut the fuck up! Okej. Eee... Hmm. Interesujące to było. Ale trzeba przyznać, stracha miałem. <clears throat> No uciekłem, no. No. <laughs> To już wiadomo, dlaczego to było takie mało ważące, tam chyba poniżej stu mega? Albo mi się powaliły gry. Ale i tak spoko pomysł. Sprawdzamy to. Sprawdzamy to. I takie siema Burger King. <laughs> Shut the fuck up, you fucking cunt. Czego ode mnie chcecie? Kurwa, Twitter. Ja pierdolę. Shut the fuck up. Ty, ile ja mam procent baterii, bo ja tak chcę jeszcze dziesięć rzucić. O chuj. Okej, ładuje się. Halo? Czy on pierdolą endless script? On pierdolą niesko... On pierdolą nieskończony skrypt. Wow. Alt F cztery. I odpalamy to jeszcze raz. I'm hatin' it. A właśnie, jak to moje pobieranie innych giereczek? Okej. Nie strasz mnie, psie. Już mi wystarczy, że gierka straszy. Dobra. Szukamy kamienia. W tą stronę nie ma.
Hmm. Czy znajdziemy kamyczek tak o łażąc? Czy widziałem w ogóle kamień? Okej, okej. Kurwa, nie strasz mnie! Nic tam nie łazi, uspokój się. Ja pierdolę, jak mi pies wystraszył. Kurwa. O, jest kamień. A pier... These what? These nuts! Eee. I tym jakże pięknie. <laughs> Chwila. Print screen. Kurwa, za, za późno. Print screen. <coughs> Okej. Um, o. E, dobra. <laughs> To, to tyle na ten odcinek. Adios, my amigos. Z tej strony był oczywiście Sierścik Albinos. <laughs> Adios.